Jeden za drugim stoi, nikt się nie boi, od bójki nie stroni, tylko za wrogiem goni. Ekipa chuliganów, Lech Poznań swoje zrobi i zawsze pierdoli stadionowy monitoring. Cios pałek, grad kamieni, w boju niezwyciężeni. Waleczni, niepokorni, wszyscy w walce zjednoczeni. Zbyt wiele mocnych doznań, by zapomnieć Lech Poznań. Zbyt wiele powiązań, wyjazdowych sprawozdań. Znienacka, zasadzka, nie znasz dnia ani godziny, bez powodu i przyczyny, chuligańskie zadymy. Walki, potyczki, wojny, brygada, kto za to odpowiada? Wiadomo, wataha. Jedność i siła, wspólna zadyma, prywatnie rodzina. Taki znałem klimat, na damkę w banie, pijana hałastra, od miasta do miasta, po mistrzostwo i basta. Elita żołnierzy, nie musisz mi uwierzyć, ponownie uderzy i zdobędzie wszystkie cele. Wiadomo, jest ich wiele, niestraszne przesilenie, podołałem obowiązkom, wszyscy kumple, przyjaciele, teraz o was wersy idą. Lech Poznań tu się dzieje, wspólnie z kumplami, balety, wyjazdy, to lubi każdy, wariat odważny. Ile fan zdartych, ile połamanych płotów, ile bujek, kolegiat, ile z psiarnią kłopotów. Nienawiść punkt zapalny, z pewnością niebanalny. Zawsze i wszędzie na chuj policyjne panny. Miłość jedyna, tak to ta drużyna. Lech Poznań i zadyma, to chuligana klimat. Bezustanna walka z wrogiem, o chuligański prymat. Taki znałem klimat, taki znałem klimat. Przecież nas znasz, boys to fightu nasza twarz. Przecież nas znasz, to był nasz czas. Z chłopakami po meczu, szybciorem na dworzec. Czy w dzień, czy trochę później, o wieczorowej porze. Chuligan daje wzorzec, kumpel częstuje piwem. Na zawsze w pamięci, balety szczęśliwe. I nigdy nie zapomnę wspólnych kłopotów, nieśmiertelnej orki, wydry zdobywania płotów, najebki z psiarnią, frajerskimi agencjami, zesranymi w gacie, ochroniarzami. Wiele się zdarzyło, jeszcze dużo przed nami, przed nami, przed nami, przed nami, przed nami. Jeden za drugim stoi, nikt się nie boi, od bójki nie stroni, tylko za wrogiem goni. Ekipa chuliganów, Lech Poznań swoje zrobi i zawsze pierdoli stadionowy monitoring. Cios pałek, grad kamieni, w boju niezwyciężeni. Waleczni, niepokorni, wszyscy w walce zjednoczeni. Zawsze gotowi na bój, zawsze wszędzie zrobią gnój. Boisz się, uciekaj, jesteś kozak, no to stój, bo to nie jest żadna nowość, że kibole się leją, zaznaczają swą obecność, przeciwników się śmieją. Plaga bandytów, co zaraża każdy rejon. Twardo bez układów zdaję sobie z tego sprawę. Nigdy nie wiesz, co się stanie, gdy przemierzasz autostradę. Czy napotkasz blokadę, zbierzesz wiep, czy się obronisz. Zasadzki to rzecz częsta, musisz się z tym oswoić. Jeśli chcesz się w tych tematach dosyć płynnie poruszać, to potrenuj trochę, chłopie, i do boju możesz ruszać. Stadionowe awantury to nie są żadne bzdury, trwałe uszkodzenie ciała.
Dojebałem z grubej rury.
Jak najbardziej rzecz poważna, znowu uszkodzona czaszka, czyjś triumf i porażka. Teraz mogę ściągnąć maszka i obejrzeć T V Newsy. Wiem, są plusy i minusy, czy sumienie mnie poruszy, czas podleczyć świeże guzy.
Pozdzierane łapy i ślady po pałach, nikt tu nie krzyczy ała. Ekipa doskonała, jak tytan wytrzymała, ponownie czadu dała. Nie do zatrzymaniu, w rankingu nota nie mała. Nie mała, nie mała. Jeden za drugim stoi, nikt się nie boi, od bójki nie stroni, tylko za wrogiem goni. Ekipa chuliganów, Lech Poznań swoje zrobi i zawsze pierdoli stadionowy monitoring. Cios pałek, grad kamieni, w boju niezwyciężeni. Waleczni, niepokorni, wszyscy w walce zjednoczeni. Zawsze gotowi na bój, zawsze wszędzie zrobią gnój. Boisz się, uciekaj, jesteś kozak, no to stój, bo to nie jest żadna nowość, że kibole się leją. Zaznaczają swą obecność, przeciwników się śmieją, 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 śmieją.